Siema, w tym wideo pokażę Ci, jak oszczędzać pieniądze na zakupach w internecie dzięki znajomościom technik marketingowych, jakie stosują różne firmy. Pokażę Ci to konkretnie na przykładzie. Będą to całkiem duże pieniądze. Ten przykład to jest suplement diety, który regularnie kupuję ponad pięćdziesiąt procent taniej niż jego cena rynkowa, więc zaczynajmy. A więc zobacz, to jest ten suplement. Jego cena wynosi czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus najtańsza wysyłka to jest osiem złotych, więc jego cena to jest pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Pokażę Ci, jak tą cenę ja obniżyłem i jak obniżam do dwudziestu trzech złotych razem z wysyłką. Pokażę Ci to krok po kroku, być może któreś z technik znasz, ponieważ są one stosunkowo proste, ale chcę, żebyś zrozumiał cały proces. Gdy znajdziesz już swój produkt, który chcesz kupić, po prostu będziesz mógł przejść to wszystko, zrozumieć i znaleźć jego najlepszą cenę i kupić po prostu za najlepszą cenę, jaką się da, dzięki wykorzystaniu znajomości technik marketingowych i nie tylko. Więc po kolei. Pierwsze, co chcę, żebyś wiedział, że firmy sprzedają w różnych cenach, na różnych serwisach, na różnych stronach lub jeżeli odsprzedają jakiś produkt jakiejś innej firmie, to ta firma potrafi sprzedawać taniej ten produkt niż producent. Więc pierwszą rzeczą, co możesz zrobić, jeżeli szukasz produktu, to po prostu wejść na Allegro na przykład i go poszukać, tak? Tutaj ten sam sklep, jak widzisz, sprzedaje ten produkt, produkt już taniej niż na swojej stronie internetowej i tutaj z wysyłką to już czterdzieści dwa siedemdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, to jest wykorzystanie wyszukiwarki cen, gdzie po prostu znajdujesz ten produkt i tutaj wśród sklepów internetowych szuka Ci najtańszą ofertę i tutaj już masz ofertę za trzydzieści dziewięć trzydzieści pięć z wysyłką, jak widzisz. To są dwie rzeczy na początku, tak? A teraz pokażę Ci, jak obniża tą cenę maksymalnie. Jak widzisz, ten produkt jest właśnie sprzedawany też przez inne sklepy, ale największą marżę zawsze na produkcie ma producent, więc wejdźmy na stronę producenta i zobaczmy, jak jego strona wygląda. Pierwsze, co chciałbym, żebyś zobaczył, czy na stronie, na której kupujesz, najlepiej właśnie u producenta patrzeć, tak, danego produktu, czy on nie ma jakiegoś newslettera, tak? Zjeżdżasz sobie na sam dół, patrzysz, czy nie ma jakiegoś newslettera. Tutaj masz. Często za właśnie zapisanie się do newslettera możesz otrzymać właśnie jakiś rabat. Zaraz na przykład po zapisaniu się bodajże robi tak tutaj Big Star, czyli od razu daje Ci dziesięć procent rabatu na pierwsze zakupy, więc zapisujesz swój e-mail i dostajesz rabat. Z newslettera możesz się zawsze wypisać, klikając po prostu przycisk wypisz się z listy, który zazwyczaj jest na końcu maila. Jeżeli nie ma, to możesz po prostu w Google, na Gmailu na przykład zaznaczyć, że nie chcesz otrzymywać maili od tego użytkownika i nie ma z tym problemu, więc nie bój się zapisywać na newslettery, ponieważ to zazwyczaj daje Ci korzyść. Firmy wysyłają tam różnego rodzaju rabaty, które normalnie mógłbyś nie dowiedzieć się o nich, tak? Jeżeli planujesz kupować coś regularnie, warto to zrobić, jeżeli kupujesz w danej firmie coś regularnie. Pokażę Ci właśnie, co się stanie, jeżeli będziesz zapisany na taki newsletter, bądź najlepiej założysz sobie konto w takim sklepie internetowym. Jeżeli firma robi remarketing, to jeżeli wejdziesz sobie na taką stronę i Zobacz sobie, tu jest taka wtyczka Facebook Pixel Helper. Czy tutaj jak klikniesz, jest Facebook Pixel? Jeżeli jest, to jest duża szansa, że firma robi remarketing. To oznacza, że być może jak wyjdziesz z tej strony teraz, to na Facebooku pokaże Ci się reklama, gdzie możesz dostać jakiś rabat na przykład na zakupy przez to, że na przykład nie kupiłeś czegoś, lub rozwiązaniem dobrym jest to, by po prostu dodać swój produkt do koszyka i później wyjść ze strony. Wtedy jest duża szansa też, jeżeli firma ma taki Facebook Pixel zainstalowany, że na Facebooku wyświetli się właśnie ten rabat lub specjalny link, przez który będziesz miał po prostu rabat, ale także jeżeli będziesz na newsletterze, to jak zobaczysz tutaj, jeżeli wyjdziesz, na, wyjdziesz z tej strony, a będziesz miał na przykład coś w koszyku, to dostaniesz maila, wróć po rabat i zobacz, co się dzieje. Dostaję tutaj specjalny link, ja sobie skopiuję ten link, kopiuj adres linku, wrzucę sobie go tutaj i w tym momencie <clears throat> z tego linku jak wchodzę, to mam wszystkie produkty minus dziesięć procent łącznie z tamtym, na którym przed chwilą właśnie byłem. Czyli w tym, jak jestem normalnie, to moja cena wynosi czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli natomiast wchodzę z tego linka, spróbujemy sobie to tutaj wkleić teraz, to jak widzisz, moja cena jest czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć. To samo może się właśnie stać na reklamie na fejsie. Następnym sposobem jest po prostu sprawdzenie, czy dana strona nie oferuje jakiegoś programu poleceń lub programu afiliacyjnego. Jak widzisz, tutaj jest akurat mój serwis i ja tutaj mam program poleceń. Najlepiej, żeby to sprawdzić, po prostu założyć sobie konto na stronie, na której chcesz kupić i zobaczyć, czy nie ma jakiegoś programu poleceń, tak jak tutaj poleć znajomego, czy programu afiliacyjnego. To jest też często na dole napisane program afiliacyjny, affiliate program, jeżeli po angielsku, wtedy masz tutaj opis i często jest tak, że możesz polecić na przykład sam siebie i dzięki temu zarabiać też <laughs> nawet pieniądze, tak? Jeżeli będziesz polecał innym użytkownikom, tak jak ja tutaj na przykład robię w tym systemie, że użytkownicy mogą także zarabiać ze mną, promując mój serwis. Jeżeli na stronie nie możesz znaleźć informacji o programie partnerskim, to wystarczy najlepiej i najszybciej wpisać sobie po prostu w Google nazwę serwisu plus program partnerski lub affiliate program, program poleceń, program afiliacyjny lub właśnie po angielsku te rzeczy, w zależności co to jest za sklep, czy polski, czy angielski. I w tym momencie na przykład jak sobie wpiszemy, to zazwyczaj w Google wyszuka tą informację, jak widzisz, tą stronę, gdzie są informacje na ten temat. Jeżeli tutaj Google tego nie znajdzie, to prawdopodobnie po prostu dany serwis tego nie oferuje i nie możesz tego wykorzystać. Ale tak czy siak wtedy zalecam Ci założenie po prostu konta, ponieważ te informacje mogą być po prostu dopiero dostępne po zalogowaniu się na swoje konto i jest to wtedy niewidoczne dla Google. Kolejnym sposobem na oszczędzanie jest po prostu korzystanie z serwisów typu cashback. Jak to działa? Jeżeli Ty wejdziesz na daną stronę z linku tego serwisu, a najlepiej sobie zainstalować na przykład w przeglądarce taką wtyczkę od danej, danego serwisu cashbackowego, wtedy automatycznie dostaniesz informację, jak wejdziemy sobie na przykład na pyszne kropka p l, że możesz dostać dwa procent cashbacku, czyli od kwoty, którą wydasz, dostaniesz dwa procent zwrotu na właśnie tamten serwis. Dlatego ten zwrot jest przyznawany, ponieważ działa to tak, że jakby ta firma cashbackowa przyniosła Ciebie jako klienta na ten sklep, dlatego na przykład pyszne kropka p l wypłaca tej firmie jakąś prowizję i ta firma cashbackowa daje Ci część tej prowizji, którą otrzymała od Pyszne na przykład kropka p l. Linki do firm cashbackowych, z których ja polecam korzystać, znajdują się w opisie tego filmu. Chcę również, żebyś wiedział, że influencerzy czasami mają specjalne kody zniżkowe dla swoich widzów. Na przykład ja pod tym filmem umieściłem kod na dwadzieścia procent do, jedne, do swojego tutaj systemu do generowania szablonów. Tak samo na przykład tutaj na Instagramie często się zdarza, że w opisie znajduje się też również kod do sklepu. Także często w opisie pod filmem i w opisie na przykład na Instagramie. I jak to wyszukać? Wpisujesz po prostu nazwę firmy, nazwę sklepu, wpisujesz kod. I teraz jak Ci się tu wyświetla wideo, to koniecznie kliknij wyświetl wszystkie, bo jak widzisz, dopiero wtedy Google szuka w opisach filmu te informacje, które wpisałeś tutaj w nazwie. A jeżeli chodzi o instagramowych influencerów, to po prostu najlepiej wpisać nazwę sklepu Instagram i kod. I ja właśnie znalazłem tą osobę, co Ci tutaj pokazywałem i ten kod minus dziesięć procent, ale to nie zawsze wyszukuję, to od razu Ci mówię. A teraz przechodzimy do sposobu, dzięki któremu ja kupuję dwa razy taniej praktycznie ten produkt, który się tutaj znajduje. Jak wejdziemy sobie tutaj w Twoje konto, historia zamówień, weźmiemy sobie tutaj zamówionko, to zobacz, ja płacę, zapłaciłem dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć z wysyłką za jedną sztukę tego produktu, który tam Ci pokazywałem. Jak ja to zrobiłem? Co musisz zrobić? Social media. Jeżeli są social media, sprawdzasz social media. Szukasz, czy na tych social mediach nie ma po prostu promocji. Nie ma po prostu promocji, tak. Jedną z lepszych metod jest po prostu korzystanie z promocji. Sprawdzasz, jeżeli widzisz, ta firma dodaje tutaj różnego rodzaju promocje, to często znaczy, jeżeli prowadzi Facebooka, jeżeli nie prowadzi, to koniecznie newsletter, ponieważ na newslettera wy-, wysyłają też promocje. Ta firma, jak widzisz, prowadzi różne promocje, to widać po tym po prostu, co oni tutaj wrzucają i tak samo wysyłają te promocje na newslettera. Tak samo można sprawdzać z Instagrama. Można sobie przejrzeć po prostu starsze promocje, jeżeli oni, jeżeli jakaś firma prowadzi dobrze tutaj fanpage'a, to możesz sobie przejrzeć starsze promocje, czy oni czasem na ten produkt nie wrzucali jakiejś promocji. Jeżeli ty rozsądnie sobie zaplanujesz, że kupisz więcej tego produktu w okresie promocyjnym, to po prostu będziesz go kupował taniej, a jak widać, ta firma regularnie co jakiś czas wrzuca tego typu promocje i dzięki temu ten produkt tutaj mogłem kupić za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i później znowu go kupić taniej, ponieważ wiem, że ta firma regularnie robi tego typu promocje. Tak samo na przykład spodnie od Big Stara można kupić dwa razy taniej, bo oni co jakiś czas robią wyprzedaż właśnie tych spodni.
Teraz co zrobić, żeby dostawać powiadomienia automatyczne wtedy, kiedy jest promocja, która Ciebie interesuje? Jak będziesz na newsletterze danej firmy, to po prostu zobaczysz, jakie oni promocje robią. Ta promocja, którą ja kupiłem i kupuję ten suplement, to jest promocja jeden plus jeden. Więc jestem zainteresowany ściśle tą promocją, więc żeby nie czytać wszystkiego, to sobie wyszukuję nazwę plus jeden plus jeden i następnie robię tutaj, robię create a filter. Tutaj można wybrać from, czyli z jakiego maila, można więcej tutaj danych wprowadzić w zależności od tego, jakie firma, jakie maile wysyła. Na przykład mógłbym zrobić tutaj Big Star spodnie i wtedy bym miał filtr, by mi wyszukiwało spodnie, promocje na temat spodni w Big Starze, czyli klikam create a filter i klikam tutaj mark as important, czyli tu możesz mieć po polsku, czyli <clears throat> oznacz jako ważne, bo ja tu mam po angielsku Gmaila akurat. Tutaj mam zawsze zaznacza jako ważne. Klikam create a filter, czyli stwórz filtr. Stworzyłem teraz filtr, następnie przechodzę do ustawień. <clears throat> Tu ja mam po, po angielsku, tak jak mówiłem. Zjeżdżam sobie tutaj niżej i tutaj odszukuję desktop notification, ty możesz mieć po polsku oczywiście, i klikam, że important i mail notification on, czyli ważne <clears throat> maile będą powiadomienia. Na sam, na sam dół zjeżdżam, klikam save changes. Może Ci się jeszcze wyświetlić informacja, że masz zezwalać na przeglądarkowe powiadomienia. Jak Ci się nie wyświetla, to kliknij tutaj kłódkę i powiadomienia przełącz na zezwalaj. W tym momencie będą Ci się wyświetlać po prostu te przeglądarkowe tutaj powiadomienia po prawej na dole na Windowsie. Jak przyjdzie mail według Twojego filtra, który ustawisz, wiadomo, to też tutaj różnie mogą wystawiać, więc czym bardziej specyficzny filtr ustawisz, tym będzie większa szansa, że ten mail właśnie będzie dotyczył Twojego konkretnego produktu, który chcesz kupić. Wiadomo też, nie zawsze będzie każdy dotyczył tego, to w zależności jak firma to opisze, jaki jest produkt, jak firma po prostu wysyła ten newsletter. To są najlepsze sposoby na oszczędzanie pieniędzy, ale pamiętaj, żeby nie skupiać się na tym, żeby zaoszczędzić pięć czy dziesięć złotych i nie marnować na to nie wiadomo ile czasu. Często lepiej się skupić na zarabianiu pieniędzy. Wiadomo, pieniądz oszczędzony to jest pieniądz zarobiony, ale mogę Ci pokazać, jak zarobić pięćset złotych miesięcznie, pewne dla każdego, bez żadnego wysiłku. Jeżeli chcesz, to wyślę Ci te informacje na maila. Wystarczy, że zapiszesz się w formularzu, do którego link jest pod tym filmem. A tymczasem, jeżeli chciałbyś budować swój biznes, wiadomo, to jest dłuższe spojrzenie, bo to jednak trwa, i za-, ale chcesz w miarę szybko, bez inwestycji, to obejrzyj sobie film, który będzie na końcu tego filmu. A tymczasem proszę Cię, podziel się również ze znajomymi tym filmem, na pewno oni dużo też zaoszczędzą pieniędzy. Zostaw lajka i subskrypcję oraz napisz mi w komentarzu, czy się podobało lub czy masz jakieś pytania. Za każdy komentarz będę bardzo wdzięczny.